W Skarżysku-Kamiennej odbyły się wojewódzkie obchody Dnia Strażaka. Oficjalną uroczystość w Sanktuarium Matki Bożej Ostrobramskiej poprzedziło oddanie do użytku zmodernizowanej i rozbudowanej strażnicy Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej. Nowy dach, powiększone garaże i większe, bardziej komfortowe pomieszczenia. Tak wygląda po zakończonym remoncie strażnica Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Skarżysku-Kamiennej. Inwestycja kosztowała około trzy i pół miliona złotych, jak zauważył komendant główny Państwowej Straży Pożarnej generał Wiesław Leśniakiewicz. Obecnie jest to nowoczesna i profesjonalna jednostka na miarę dwudziestego pierwszego wieku. W otwarciu strażnicy obok komendanta głównego straży uczestniczyli świętokrzyski komendant wojewódzki Zbigniew Muszczak, parlamentarzyści Beata Kempa, Maria Zuba i Andrzej Będkowski, członek zarządu województwa Piotr Żołądek, prezydent miasta Roman Wojcieszek oraz zarząd powiatu skarżyskiego, starosta Michał Jędrys, wicestarosta Waldemar Mazur, Stanisław Dymarczyk i Zenon Nowakowski, członkowie zarządu powiatu. Strażnicę poświęcili księża Marek Mrugała i Jerzy Karbownik.
Przypomnę, że poświęcenia dokonują kapelan świętokrzyski ksiądz Marek Mrugała oraz kustosz Sanktuarium Ostrobramskiego.
O zakończonej w tym roku modernizacji strażnicy mówił Sylwester Hamera, komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Skarżysku-Kamiennej, dziękując wszystkim instytucjom, które pomogły ją zrealizować.
W trakcie prac dobudowano nową część z boksami garażowymi, myjnią samochodów, świetlicą dla, dla strażaków, ocieplono cały budynek. Wymieniono pokrycie dachu z eternitu na blachodachówkę, nadbudowano poddasze nad warsztatem, adaptując je na potrzeby socjalne strażaków. Wymieniono piec i zmodernizowano kotłownię oraz szafy. Dokonano wymiany bram garażowych i części stolarki okiennej oraz wymieniono ogrodzenie. Dzisiaj chciałbym z tego miejsca podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się i finansowali naszą inwestycję, tak aby skarżyscy strażacy mogli odtąd pełnić służbę w bardziej komfortowych warunkach.
Uroczystość przy strażnicy zakończyła się przecięciem wstęgi. Dalsza część uroczystości odbyła się już w sanktuarium Matki Bożej Ostrobramskiej, gdzie odprawiona została msza święta w intencji strażaków z województwa świętokrzyskiego. W wygłoszonej homilii ksiądz biskup Henryk Tomasik nawiązał do postaci świętego Floriana, patrona strażaków. Następnie na placu przed sanktuarium ze strażakami spotkał się marszałek Sejmu Grzegorz Schetyna. Podziękował on strażakom za gotowość niesienia pomocy innym i jako przykład takiego działania na rzecz ludzi podał ubiegłoroczną powódź.
Dzisiaj chcemy wam jeszcze raz, wszyscy razem, jak tu stoimy, Serdecznie za wszystko podziękować. Powiedzieć i przypomnieć o tych trudnych dniach, o dniach powodzi, o tym, gdy było tak ciężko tu w Świętokrzyskiem. To właśnie Straż Pożarna, państwowa i ochotnicza, była zawsze przy ludziach. Była tam, gdzie potrzebna była pomoc.
W tym dniu strażacy usłyszeli wiele ciepłych słów pod swoim adresem. Życzenia składało również kierownictwo Straży Pożarnej oraz inni politycy biorący udział w uroczystości.
I kiedy patrzę dzisiaj na ten sprzęt przekazywany strażom pożarnym, to widać, że troska o bezpieczeństwo osób jest na sercu włodarzom tej ziemi i włodarzom rządowym i samorządowym, bowiem wiadomo, że te pojazdy były kupione dzięki synergii środków.
Podczas uroczystości poświęcono także samochody pożarnicze zakupione w ubiegłym roku, zarówno dla zawodowych strażaków, jak i ochotników. Kolejnym ważnym punktem uroczystości było wręczenie odznaczeń i awansów świętokrzyskim strażakom. Obchody Dnia Strażaka zakończyła wspaniała defilada promenadą ostrobramską i festyn strażacki, którego współorganizatorem było Starostwo Powiatowe w Skarżysku-Kamiennej.